Jesteśmy na Długie Ogrody 2. Mamy tutaj Remdźwiga półautomata chyba znowu, a wyświetlacz jest od... Tu chyba był lift service kiedyś. To są dwa wyświetlacze, bo tu jest Remdźwig, a tu jest od lift service'a. Co jest? Wyświetlacz od lift service'a. Chyba kiedyś był lift service. Oj, na 10. Dobra, to ja skipuję nagranie. Dobra, zaraz powinna przyjechać ta winda. Chyba, co ciekawe, też jedzie co kilka pięter, chociaż czasami jedzie po jedno, a czasami po kilka. Nikogo nie ma, dobra.
Czemu pokazuje, że jest dziewiąte?
No właśnie. Ej, dziwne. Tak trochę jakby był złom. Ale nie, chyba nie. To jest chyba Remdźwig. Tak, Remdźwig.
O kurde, popisane.
Guziki.
Sufit jest popisany.
Ty serio, widzę. Oświetlenie.
Też jest trochę popisane jakoś.
No tak trochę. Ta winda tak bardzo fastowo jedzie.
O, jeszcze uśmieszek, patrz, ale fajny.
No właśnie. Kliknąłem już 0. Dobra, zatrzymujemy się i jedziemy w dół.
Mam nadzieję, że nikogo nie ma. O. Nie, nikt się nie dosiądzie.
Nie wydaje mi się, żeby ktoś był, bo jakby ktoś był, to by chyba było coś tam słychać.
Ale wcześniej nie było słychać.
No w sumie.
Było ich widać.
Oj, tak mam wrażenie, że chyba ktoś będzie stał na parterze. Nie pisało, z którego roku w ogóle tutaj to jest. Nie wiem, z którego roku. O kurczę, znowu ktoś jest. Dzięki za oglądanie.